Siema, z Trompotek, to kolejny odcinek z Swords and Sandals dwa. Ukończyliśmy turniej, pokonaliśmy naszego Araba e, i lecimy dzisiaj. A, zapomniałem wam jeszcze powiększyć tego ekraniku, fuck. Czekajcie. E, to idzie tu, tak, pięknie, cyk. O, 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 dobra. Bueno, bueno, jak już tutaj tak na środek to damy. I bailando, dobra. To mamy zrobione. Oj, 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 nie to, nie to, nie to, kliknąłem co. Okej, to mamy zrobione. E, turniej mamy na którym? trzydziestym. Trzy poziomy, dobra. I co, jeśli wam się podoba seria, możecie zostawić łapkę w górę i suba. Zapraszam do odcinka z Robloxa, który nagraliśmy razem z Damianem. I raczej zaczynamy naszą bitkę, bo tutaj nic nie mam do kupienia nowego. Raczej nie. Nie. Nic tu nie ma, więc lecimy. Co my, na kogo my tutaj? O, czterdzieści cztery defensa, nie ma bata, te nie ma opcji, że ja pójdę na to, tutaj czterdzieści cztery defensa. Dobra, tego już mogę zaatakować, bo nie ma aż, nie ma aż tak źle. Na pewno musimy w atak pójść. Trochę, ała, badziewiu. Musimy trochę pójść w atak, bo jest problem z tym. Jeśli o to chodzi, z procentami, z procentami uderzenia. Mamy pół miliona na koncie, więc nie jest źle. Jakby nie patrzeć, czterysta siedemdziesiąt pięć, Boże. Ile my bijemy, to jest po prostu cudo. E, dobra, lecimy kolejne. Raz, dwa, trzy. I tutaj w atak. I let's go. Nie. Nie. Podziękuję. E, dobra, może być. Cyk, atak, lightning dwieście dwadzieścia sześć. No serio. Serio, same te. E, same, same bloki. O, dwieście sześćdziesiąt jeden. Potkę na armor sobie wypił, serio? Co ci to da, chłopie? Nic ci to nie da, no nic. Nagrywa się to? Nagrywa się to wszystko, dobra. Cudownie. E, piętnaście defensa to jest git, to można spróbować go pokonać. Może pójdźmy z normala. Będziemy atakować, będzie tam tak łatwiej chyba. O właśnie. dwadzieścia trzy koła dostajemy w ogóle, więc zajebiście. To mi się podoba. dwadzieścia koła co rundę to brzmi obiecująco bardzo. Eee, dobra, mogę z tobą zawalczyć. Chłop ma włócznię w ogóle jakąś, kurde, no nie, czterysta trzydzieści dwa z normala, przecież to jest niewiarygodne, no. Niewiarygodne. <laughs> Podoba mi się te, te walki mi się podobają coraz bardziej, nie? Są po prostu tak cudowne.
Aha, mnie odepchnął, co to ma być? Dobra. Jeszcze mnie tak wa... Plus pięć armora se wypił, dobrze. O to chodzi, kolego. Dobrze ci poszło. Dobra, lecimy dalej w takim razie. O, chłop ma taką samą tarczę co my. No dobra, nie. Pff. Krytyk tak o, S, S. Tak to się robi. Tego się nie spodziewałem akurat. Dobra, cyk. Cyk. Normal, normal. O, zabl... Oło! Ile mi przywa... Aha, i ten mi krytyka walnął oczywiście. I trzydzieści, czterdzieści dziewięć, czterdzieści koła tak osy poszło. trzydzieści pięć defensa niezbyt mi się widzi, żeby z nim walczyć, z tym też. pięć defensa niech będzie. Muszę na enchant nazbierać na miecz, bo inaczej to będzie katorga trochę, jeśli o to chodzi. Aha, jak skoczył. Cholera, skubany. Cyk, dobra, trzydzieści defensa nie. Nie podoba mi się. Dobra, dwa defensa jest dobrze. Z tym mogę walczyć. O wow, tym mocniejszym fireballem dostałem. pięćdziesiąt siedem armora, to ci nic nie da, kolego. Moje powery są zbyt potężne dla ciebie. Całe czterysta siedemdziesiąt pięć biją. Dobra, siedemnaście defensa będzie git raczej. O, co? Że co? Idź ode mnie. Jaki tej badziew! Co to miało być za Grievous jakiś porąbany? Za sześćset aż. Ja tutaj, kurde, łukiem będę nawalać. Łukiem, z łuku się czuję bezpiecznie w miarę. No gdzie tu pędzisz? Gdzie? Idź ode mnie. Idź. Idź i nie wracaj. Dobra. Eee, to. Strzelamy w niego, ostrzeliwujemy go. dwieście siedemdziesiąt jeden. No wywalaj ode mnie, chłopie. Ja ciebie tu nie chcę. Zdychaj. Zdychaj, dobra. Uuu, dwadzieścia sześć koła, ale to już taka walka, kurde, na styk. Na styk bardzo. Dobra, y, z tym mogę zawalczyć. Cyk. O ty. Taki kozaczek. Masz. Nie ścina mi na nagraniu? Nie, tylko w grze mi ścina. Dobra, to jest dobrze. Cyk. Cudownie. Eee, tak, to tawerna, tawerna, tawerna. Nie będziemy spać na dworze. To nie ma sensu. Czy ja wam coś zasłaniam? W sumie nie, tylko wyjście z gry tu jest. Dobra. A tak to nic wam nie zasłaniam, więc dobrze. Eee, dobra, lecimy dalej. No, cudowny przeciwnik. Chyba że mi krytyka walnie ten... O, cholera. Ajajajajaj. Cyk, masz, masz. Zdychaj. Nara, kolego. Bo się już bałem, że mi tutaj krytyka walnie. To by było nieciekawie wtedy. pięćdziesiąt dziewięć defensa, jakby Boże, jakim cudem te boty tyle mają.
czterdzieści pięć defensa, przecież ja przez to się nie przebiję nigdy. Dobra, dwadzieścia dwa. To jeszcze jest do ogarnięcia. Bo ma o dwa więcej niż ja, więc to na luzie. A prześpię się, bo czemu by nie. Ten zrobi jakieś fikołki. I teraz lecę. Aha, za... dwieście dziewięć... No! Tyle. Mamy kolejny poziom, więc zajebiście, więc damy se kolejne trzy punkty. Raz, dwa, trzy. Jeden w atak. I za niedługo będzie sześćdziesiąt już, więc to mi się podoba. <coughs> E, dobra. pięćdziesiąt trzy defensa, no nie fajnie. Okej, okej, to już to wygląda lepiej. dwieście czterdzieści gry, siedemset trzynaście. Boże. No nieźle to poszło. Eee, dobra, zrobimy jeszcze jedną bitwę. O, z tym na przykład. Cyk. szesnaście armora sobie wypił, wow. Po prostu nieźle. No aha, i mi odszedł. Wracaj tu. No. O to chodzi. Dobra. I teraz zrobimy pauzę i po prostu dobiję poziom trzydziesty, kupimy sobie rzeczy i lecimy na turnament. Więc widzimy się za niedługo. Dobra, mamy, mamy, mamy poziom. Yy, Zostawiamy na razie agility, już dwa razy dałem w agility, więc teraz damy w raz, dwa, raz, dwa. Zrobimy tak, to atak defense, żeby był większy. A, za piętnaście koła defensywne sztuczki. Tak. You have gained two defense points. No i zajebiście, mamy porówno. No i o to chodzi. Ale teraz będzie turnament, więc to, co musimy zrobić, to tak. Mieczyk. Uuu, katanka. Katanka, kurde. Weźmiemy sobie katankę. I od razu chyba ją zenchantujemy, co nie? Enchantujemy teraz, czy nie? To jest pytanie. Myślę, że raczej nie jeszcze. Weźmiemy tutaj sobie... O Boże, ale bronie, ale bronie, cholera. I pancerz. O, już ten pancerz będę mógł sobie wziąć. Ta angielski, kurde, taki. Jakby nie patrzeć. Tutaj to, to kupujemy, to kupujemy. Yy, to kupujemy. Tu tarcza od razu, żeby nie było. I hełm.
Cyk, ale wyglądam kozacko. Ile kosztuje... Nie to. Ile kosztuje enchantowanie broni tu? czterysta czterdzieści osiem. Luj, no nie kupię. Dobra, to zapisujemy w takim razie. Yy, I lecimy na turniej. Z Gajaksem będziemy walczyć. To jest ten, co ma jedno oko chyba. Z tego co pamiętam. Orfeusz pięć, dobra. Co tutaj mamy? Z kim mamy tutaj do czynienia? pięćdziesiąt siedem. pięćset sześćdziesiąt trzy. O kurde, nowa katanka robi robotę. No dawaj, dawaj, kolego. Walczymy. No fuck. Cyk, o, zablokował. Za sześćdziesiąt, serio? E, gdzie uciekasz? Kolego. Wracaj tu. Wra- No, wracaj tu. Badziewiu. Ale dobra, to już jest, będzie moment, gdzie następny turnament, jak będziemy lecie-, ten grali, to dajemy full agility do sześćdziesięciu. I tyle. I lecę kolejne, ten, inne statystyki ulepszać. Dobra, tutaj mamy Ceres Francesco jakiś. Mm, okej, okej. Wygląda dobrze. tysiąc sto szesnaście armora mam. On dwa razy więcej armora niż on. Przecież to jest, co to ma być? Jać, ale ja będę tu, ale ja tu pogrom będę siał. Przecież to będzie cudowne. Dawać, dawać mi ich. Więcej, więcej. Ale duży chłop jest, cholera. Oj. Dobra, zrobimy tak. Może nie z normala, bo chciałem z tego. Aj. Dobra, normal. czterysta siedemdziesiąt jeden, pięćset dwadzieścia cztery. Nie, no to jest po prostu cudo. Cudo. A gdzie ja jestem? Tu. Gentle Folk the Pig. pięćdziesiąt trzy defensa. No i luj. Trzeba być na daleko z nim. Jak łuk? czterdzieści siedem procent szans. dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Blok. Ten łuk też największy ode mnie. Zajebiście po prostu. Ała. No, baciewiu. Idź ode mnie. Tak cię nie porobię, rozumiem. Dobra, ee, cyk. Strzelamy se w niego na luzie. Może coś się trafi w końcu, może nie. No, mordo.
Mordo, no. Że ja z tą wieczność będę się bił. Dobra, sześćdziesiąt sześć. dwieście dwadzieścia dziewięć. On może czterysta walnąć chyba ten łuk, więc to jest dopiero hit. E. E. Wywalaj. jedenaście procent szans. Za, za dziewiętnaście dostał S? O to chodziło. No drugi koniec mapy sobie przeskoczyłem tak o tej. Wow. Okej, sto dwadzieścia jeden dostał, cudownie, cudownie. I trzysta pięćdziesiąt, o to chodziło. Dobra. Król Westley. trzydzieści sześć armora. Weźmy sobie u- E, badziewiu, nie przyciągaj mnie do siebie. Co ty? Co ty kombinujesz? Aha. Drugi raz? Serio? Nie. Idź ode mnie. Ja będę cię strzelał z łuku. sto sześćdziesiąt sześć. A ja! Ała! Dobra, on się nie buguje, tak. Odejdźmy sobie i strzelamy dalej. Krytyka dostał, o Boże. Dobra. Tutaj teraz tak. sto dziewięćdziesiąt pięć, sto dziewięćdziesiąt pięć, jest dobrze, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. dwieście osiem. dwieście pięć, aha. sto siedemdziesiąt dziewięć. Ale z tego młota rozpędził tej. Boże. I dwieście trzydzieści jeden i leży. I o to chodzi. Dobra. Quo Vadis, tu jest chłop jakiś Hades Atlas. Aha. Wow. Po prostu wow. Trzeba przyznać, nieźle się bawią, jeśli chodzi o nazwy. Tu trochę greckie, tu trochę ten. Jakieś historyczne, zmyślone, nie no. Fajnie. Eee! Eee, badziewiu! Tak się nie robi, co mnie odpychasz? No! O Boże, bo ja telefonu nie wyciszyłem w ogóle. A mi się raczej przydało, dobra. Eee, Taliesin. Taliesin, Taliesin. Co pokażesz Taliesinie? No ale kuźwa, że z magii będziesz nawalał. Pff, jaki krytyk! O ja cię, Quo Vadis, no Quo Vadis, kuźwa. Czemu ten Quo Vadis aż tyle ma? O, trafiony. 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 Na normale będę leciał.
Albo na quickie? Chłop ma tysiąc H P. Jak ja mam go normalami porobić? dwieście szesnaście. Jeszcze mnie zamroził. No, o, pięćset. Cudnie. sto dziewięćdziesiąt pięć. trzysta dziewięćdziesiąt pięć. No i pięknie. O to chodzi, o to chodzi. Tantalus jakiś teraz, dobra. No to z nim pójdzie na szybko. pięćset i tutaj już kolega zdycha. No właśnie, no właśnie. Roberto, Roberto. Co mi pokażesz, Roberto? Oj, zablokował. Dobra, normal może? No, dobra, dwieście trzydzieści pięć. Cyk, blok, blok, blok. Wymiana bloków, intensywna, blok. Dawaj, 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 dawaj. Roberto sobie nie da rady. Ale broni się nieźle. Dobra. Dostał. Za stówę teraz jeszcze. Bardzo dobrze. Blok. siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, zawsze coś. Tutaj walniemy quicka, żeby przerwać mu atak. Cyk. No, kolego, znowu z quicka wjeżdżam. On mi jeszcze pancerza nie zbił. dwieście sześćdziesiąt jeden. Teraz muszę... A, Regenerate'a se dał. dwieście siedem. No i jeszcze się leczy tej. Kolego, weź. Teraz tym renegen-, rene-, re-, re-, Renegate'em będzie ciężej. O! pięćset sześćdziesiąt trzy, cudownie, walnięty idealnie. Długa to była walka i zostaje nam Gajax. Co tu, to, a nie, to był tak, z jednym okiem, ale taki, okej. Dobra, rozegrajmy to bezpiecznie, żebyśmy, ała, nie musieli powtarzać tej walki. Bo powtarzanie tej... No eee, wywalaj ode mnie. Dobra, on się nie rusza. Jak mi przykro. Kolega się nie rusza. Aha, jeszcze poza mapę mnie wywalił. Ale badziew. osiemdziesiąt sześć, cudnie. Cyk, trzysta sześćdziesiąt trzy. O to chodzi. No już pancerz mu zbiłem. To już na luzie pójdzie. dwieście siedemdziesiąt trzy. dwieście siedem... Aha, jeszcze się uleczył, jaki badziew. sto dwadzieścia trzy. dwieście pięćdziesiąt osiem.
dwieście pięćdziesiąt osiem. Yeah. sto czternaście. Jest dobrze, jest dobrze. dwieście dziewięćdziesiąt trzy. I uwaga. trzysta pięćdziesiąt siedem i tyle było z bossa. Dziękuję bardzo, siedemdziesiąt pięć koła moje. No, All Eyes on Me, Defeat Gajax in Season... Aha, Sword and Sandals dwa, dobra. A bo wy nie widzicie tego, bo to jest zasłonięte. Eee, dobra. To mamy jeden procent do kolejnego poziomu. No okej, okej. trzydziesty trzeci mamy poziom. Dobra. Zróbmy sobie duel. Kolejny. Jeszcze jeden. Nie, z Jupiterem akurat. Titan the Confessor. Eee, z tym mogę zawalczyć. Zobaczymy, jak pójdzie. Pff, jak dostał? Co ty dupisz? Dobra. Mamy poziom. Wydamy to od razu w Agility. Raz, dwa, trzy. I jeden punkcik pójdzie na atak. Atak, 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 atak. I dobra. Czy my chcemy... sześćset koła mamy. Troszeczkę odrobiona kasa, ale nie zbyt tak dobrze jak ten. Bym chciał. Dobra, tutaj jeszcze tego załatwimy i będzie git. Ups. Dobra, dobra. To ale dostał. Ta katana robi taką robotę, że to jest hit. Dobra. Pokonany, idealnie. To mi się podoba. Ale jak na razie tutaj sobie skończymy. Jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba i widzimy się w następnym. Na razie.